Nikt nie zaprzeczy, że w życiu najważniejsze jest zdrowie. Specjalnie dla Państwa przygotowaliśmy nowy program, w którym będziemy promowali zdrowy tryb życia. Czas na Twoje zdrowie. Zapraszam do oglądania.
W programie relacja z festynu Mamo bądź zdrowa, wojewódzkie obchody Międzynarodowego Dnia Pielęgniarki, jubileusz dwudziestolecia Klubu Amazonki, Olimpiada Przedszkolaka zdrowo i bezpiecznie. Czuwają przy łóżkach chorych, podają leki, wykonują zabiegi medyczne. Mowa o pielęgniarkach. Co roku w maju spotykają się na wojewódzkich obchodach Międzynarodowego Dnia Pielęgniarki.
Międzynarodowy Dzień Pielęgniarek odchodzę już sama osobiście od bardzo dawna, gdyż posiadam no, ten duży staż pracy. Ale ważne jest to, że dziś, pełniąc funkcję konsultanta i mimo że już nie pracuję bezpośrednio przy tak zwanym łóżku chorego, bezpośrednio z pacjentem, zajmuję się kształceniem pielęgniarek w zakresie właśnie historii pielęgniarstwa. To jak jest ważne, od kiedy to święto obchodzimy, bo na świecie od momentu powstania pierwszej szkoły pielęgniarstwa, którą właśnie założyła Florencja Nightingale, nasza patronka, dzięki której mamy swoje święto właśnie w maju w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku. Natomiast w Polsce po zakończeniu, po uzyskaniu niepodległości, po rozbiorach, wtedy zaczęło się profesjonalne pielęgniarstwo w Polsce.
Hasłem tegorocznych obchodów jest niwelowanie różnic, milenijne cele rozwoju. Jest ich osiem.
W tym roku szczególny nacisk kładzie się na takie cele jak zapobieganie i tutaj przeciwdziałanie chorobom typu H I V, typu malaria, typu AIDS, jak również obniżenie umieralności wśród niemowląt i poprawa statusu kobiet, zrównanie kobiet na całym świecie w prawach.
Praca pielęgniarki dla większości osób jest przede wszystkim pasją. To zawód wymagający odpowiednich predyspozycji psychicznych i odpowiedniego wykształcenia. Czasami zdarza się, że pracę tę wykonują mężczyźni.
Zawód pielęgniarza, pielęgniarki jest zawodem takim typowo damskim, sfeminizowany. To jest grupa sfeminizowana. Ja pracuję, pracowałem jako ratownik medyczny i to było podniesienie kwalifikacji zawodowych. Faktycznie pielęgniarstwo dało mi takie szersze spojrzenie na to, co robię w ratownictwie medycznym.
Według przewodniczącej Koła Polskiego Towarzystwa Pielęgniarskiego przy Szpitalu Wojewódzkim w Białymstoku perfekcyjna pielęgniarka powinna
Podchodzić indywidualnie do każdego pacjenta i widzieć wszystkie sfery jego życia, nie tylko chorobę, ale i tą psychiczną sferę i duszy.
Spotkanie było okazją do podsumowania wojewódzkiego konkursu Pielęgniarka Roku dwa tysiące dwanaście. O tytuł ten ubiegało się piętnaście osób. W oparciu o test najlepiej wypadły dwie panie.
Pracuję na oddziale rehabilitacji z pododdziałem rehabilitacji neurologicznej w Hajnówce. W tym roku akurat tak szczęśliwie się złożyło, że zajęłam ex aequo z koleżanką pierwsze miejsce w konkursie na pielęgniarkę roku. I to zaszczytne miejsce niestety zobowiązuje, może stety, <laughs> może niestety. Wybieramy się do Warszawy z prezentacją na temat pracy polskich pielęgniarek w W H O. I no nie ma co ukrywać, że, że tu trzeba, trzeba mieć jakieś, jakieś predyspozycje do naszego zawodu, bo, bo tak, no nie ukrywajmy, dla pieniędzy tego nie robimy. Nie robimy tego dla pieniędzy, to trzeba mieć empatię dla, do pacjentów, wiedzę też trzeba mieć ogromną i, i na bieżąco ją cały czas uzupełniać.
Pracuję w oddziale chirurgii ogólnej w Sokółce. Jestem pielęgniarką od trzech lat. Bardzo lubię ten zawód i po tak krótkim okresie pracy na pewno nie zmieniłam go na żaden inny, a udział w konkursie Pielęgniarka Roku to było zaskoczenie duże, bo nie spodziewałam się, że zajmiemy tutaj z koleżanką pierwsze miejsce, ale jestem bardzo szczęśliwa i myślę, że podołam postawionym sobie wyzwaniom i, i będę godnie reprezentowała Podlasie i, i, i cały zawód, bo to jest bardzo ważne, aby podnosić prestiż zawodu przez takie właśnie konkursy wiedzowe, tematyczne.
W czerwcu obie laureatki będą reprezentowały województwo podlaskie w finale ogólnopolskim. Z okazji Dnia Matki na rynku Kościuszki w Białymstoku odbył się festyn pod hasłem Mamo bądź zdrowa. Na tę wyjątkową imprezę przyszły całe rodziny. Głównym inicjatorem festynu było Białostockie Centrum Onkologii. Dzięki tej akcji panie mogły bezpłatnie zmierzyć ciśnienie, zbadać poziom cholesterolu czy cukru we krwi. Podczas akcji można było skorzystać z bezpłatnych badań mammograficznych. Okazuje się jednak, że kobiety nieczęsto korzystają z badań profilaktycznych.
W naszym regionie odpowiedzialność mam za swoje zdrowie pozostawia jeszcze trochę do życzenia. Jeśli chodzi na przykład o mamografię, takie proste, bezbolesne badanie piersi profilaktyczne, to nawet mniej niż połowa pań, które powinny się zbadać, przychodzi do nas na takie badania. Także chcemy mamom wszystkim, szczególnie w dniu ich święta, przekazać informację, że powinny takie badania wykonywać co dwa lata, jeśli już skończyły pięćdziesiąt lat, a jeśli są ma- mamami młodszymi, to zapraszamy wcześniej.
Swoje stanowiska wystawiali także partnerzy akcji. Na rynku stworzono specjalne strefy zdrowej mamy, pięknej mamy, bezpiecznej mamy i kulturalnej mamy. Patronatem honorowym wydarzenia objęli marszałek województwa podlaskiego, prezydent miasta Białegostoku oraz dyrektor Muzeum Podlaskiego.
Białostockie Amazonki obchodzą jubileusz dwudziestolecia istnienia klubu. Z tej okazji spotkały się na konferencji edukacyjno-jubileuszowej poświęconej jakości życia kobiet leczonych z powodu raka piersi. Celem działalności stowarzyszenia jest wzajemne wsparcie emocjonalne i psychiczne oraz pomoc praktyczna w pokonywaniu choroby onkologicznej.
Najważniejszym obszarem naszej działalności to jest y, przygotowanie, szkolenie i promocja wolontariatu ochotniczek. Ochotniczki to wolontariuszki Amazonki, to specjalna grupa Amazonek, wolontariuszek, które są odpowiednie, które przeszły leczenie raka piersi, które przeszły rehabilitację, pokonały strach, zdołały się zdystansować od przeżyć, od traumy, a teraz odpowiednio przeszkolone przez psychologa mają dość siły, by nieść wsparcie i pomoc nowo kobietom, które usłyszały teraz diagnozę, przebywają na oddziałach głównie chirurgii. Po prostu pochylają się nad tragedią tych kobiet, niosąc im wsparcie, a często wskazując drogę i chęć, taką gotowość do kontynuacji leczenia.
W Polsce działa dwieście siedem klubów zrzeszonych w Federacji Stowarzyszeń Amazonki. Do białostockiego klubu należy obecnie sto pięćdziesiąt kobiet. Na początku było ich osiemnaście. Przez te dwadzieścia lat przewinęło się ponad pięćset osób.
Na tych spotkaniach ym, wspieramy siebie. Nie, nie każda jest otwarta na przekazywanie swojej informacji o swoim życiorysie czy, czy o swoich słabościach, ale z biegiem czasu nawiązują się przyjaźnie i wtedy znajdujemy takie bratnie dusze i, i często, no może ktoś nawet nie miał przez całe życie koleżanki, a tu znajduje taką przyjaciółkę, taką przyjaciółkę od, od serca, my to nazywamy przyjaciółkę od piersi, bo już wtedy są otwarte rozmowy, są spotkania, nie tylko na, na tych naszych klubowych zebraniach, ale to się przenosi na forum prywatne. Koleżanki się spotykają w tygodniu, jak, w zależności od tego, jak mają czas.
Jubileuszowa uroczystość była okazją do podsumowania dotychczasowej działalności klubu oraz wręczenia wyróżnień i podziękowań Amazonkom ochotniczkom za wieloletnią bezinteresowną pomoc i wsparcie udzielane chorym kobietom leczonym w Białostockim Centrum Onkologii. My wszystkim paniom życzymy dużo zdrowia. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. To przysłowie doskonale pasuje do akcji organizowanej przez przedszkole numer sześćdziesiąt osiem imienia Janusza Korczaka w Białymstoku. Placówka już po raz dziesiąty zorganizowała Olimpiadę Przedszkolaka Zdrowo i Bezpiecznie pod hasłem Na drodze mojego życia.
W dwa tysiące trzecim roku zrodził się ten pomysł, aby przystąpić do sieci placówek promujących zdrowie.
Dzisiejsza olimpiada już jest olimpiadą praktycznie przedszkoli, które przystąpiły do tego, nie wiem, zgrupowania, nie wiem jak to nazwać, do placówek promujących zdrowie, posiadają certyfikat bądź potwierdzenie przynależności. My mamy już taki certyfikat, jesteśmy placówką promującą zdrowie. Staramy się, aby dzieci wychowywać zdrowo, bezpiecznie, ale za każdym razem w poszanowaniu przyrody, czyli też jesteśmy przedszkolem ekologicznym.
W konkursie wzięły udział przedszkola z województwa podlaskiego, w których tematyka zdrowia, bezpieczeństwa i ekologii wpisała się w codzienną pracę danej placówki. Po wcześniejszych eliminacjach do finałowej piątki zakwalifikowało się przedszkole numer sześćdziesiąt cztery pod nazwą Akademia Jasia i Małgosi w Białymstoku,
Zdrowe żywienie, życia spełnienie.
przedszkole numer pięć z oddziałami żłobkowymi w Hajnówce,
My dzieciaki z piątki o swą sprawność dbamy i z każdym zadaniem radę sobie damy.
przedszkole imienia Jana Pawła drugiego w Korycinie,
Przedszkolaki wszystko wiedzą, jak żyć zdrowo wam powiedzą.
przedszkole numer sześćdziesiąt osiem w Białymstoku
Dzieciaki z sześćdziesiątego ósmego przedszkolaki zdrowo się odżywiają, sport chętnie uprawiają i dobre wyniki osiągają.
i przedszkole numer trzy z oddziałami integracyjnymi w Augustowie.
Właściwie odżywiam się i ćwiczę, prowadzę zdrowe życie.
Finał konkursu odbył się w klubie Zenit w Białymstoku. Dzieci rywalizowały w konkurencjach z zakresu wiedzy o zdrowiu, bezpieczeństwie i ekologii.
Co dzieci powinny jeść?
Rybę, owoce, warzywa, mięso. Dzieci nie powinny pić napojów gazowanych.
Czego dowiedziałaś się na tej olimpiadzie?
Żeby wierzyć w siebie. Mi najbardziej podobało się, jak dzieci chodziły na szczudłach.
Czy dzieci znają numery alarmowe?
dziewięć dziewięć siedem.
To numer telefonu do?
Policji. dziewięć dziewięć osiem to numer do straży pożarnej.
Jaki jest numer telefonu na pogotowie?
dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie zabrakło też rozgrywek sportowych. Tego typu inicjatywy chętnie wspiera Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego.
Na pewno e, taka inicjatywa jest warta wsparcia. Jeżeli młode pokolenie nauczymy dbać o zdrowie, to my starsi również nauczymy się od nich dbać o zdrowie, no i będziemy wszyscy generalnie zdrowsi.
Wszystkie dzieci otrzymały nagrody, były też medale i puchary.